Kwestia tego, że to, że jako dorośli też często odczuwamy dyskomfort, mówiąc o emocjach, które nam towarzyszą, prowadzi do tego, że no jest to trudne również dla, dla tych dzieci, które wychowujemy. I to myślę, że jest bardzo ważne, żeby pracować też nad sobą, nad uczeniem się mówienia o tym, że coś jest dla mnie trudne, że czuję się kiepsko, że czuję złość, że jest mi przykro. I to na pewno byłby taki ważny kawałek pracy, który myślę, że poruszam w procesach z różnymi pacjentami, nie tylko właśnie w tej sytuacji, kiedy to rodzic zgłasza się do gabinetu, ale pracując czy, czy z dorosłymi, czy właśnie z parą, że kwestia tego mówienia o swoich emocjach jest dla nas często dużym wyzwaniem. I tutaj zwróciłabym uwagę też na kwestię różnych takich stereotypów, które czasami się pojawiają i, i cały czas krążą, choćby w znaczeniu tego powiedzenia, że chłopaki nie płaczą i że to okazywanie właśnie smutku przez chłopców bywa jeszcze nadal, choć na szczęście coraz rzadziej, negatywnie oceniane. No a z drugiej strony o tym, że złość piękności szkodzi, nie? I dziewczynkom z kolei nie wypada się złościć. Mam taką obserwację, też takie poczucie, że to powoli się zmienia, ale właśnie powoli. I, i że jeszcze właśnie te wzorce no, czasami są dla nas takim utrudnieniem przed tym, żeby, żeby się otworzyć i powiedzieć o tym, jakie emocje nam towarzyszą.